Leków. Nie powinno to dziwić, jeśli weźmie się pod uwagę ogromne napięcie, w jakim żył pod koniec wojny. Gdy cyjanek nie zadziałał, nie miał już dość siły, aby do siebie strzelić i to Linge go dobił. Osoby badające zwłoki zwróciły uwagę na fakt, że odłamki szkła z fiolki z trucizną między zębami wskazują, że ta została skruszona, a nie przegryziona. Oczywiście można przyjąć założenie, że Hitler mógł rozkruszyć ampułkę w palcach, a następnie wsypać truciznę do ust. Należy jednak pamiętać, że cyjanek działa natychmiastowo i Hitler nie miałby czasu, aby sięgnąć po pistolet, włożyć lufę w usta lub przyłożyć ją do głowy i wypalić.
Skurwysynu ty zajebany, ty pedale ty! Kurwo ty szmaciarzu pierdolony ty! Cwelu pierdolony ty!
Niewykluczone zatem, że Hitler nie popełnił samobójstwa, lecz został zamordowany.
Makarońska ty kurwo ty! Szmaciarzu pierdolony ty!
A co się stało z Ewą Braun? Zapytał Paul. Tu też mamy do czynienia z wieloma niejasnościami, a sporo do myślenia dają wyniki sekcji zwłok kobiety z
Cwelu pierdolony ty!
Przygotuj się, zjedź z autostrady za 3 kilometry.
ogrodu Kancelarii Rzeszy opublikowane w połowie lat 90. Wyraźnie wskazywały one, że nie była to Ewa Braun, lecz osoba, która zginęła na skutek trafienia odłamkami. Wydaje się, że już po jej śmierci przebrano ją w niebieską sukienkę Ewy. Przerobiono też uzębienie tej osoby. Powszechnie wiadomo, że badanie uzębienia jest jednym z podstawowych działań.
Tak jeżdżą kierowcy Italiania. Makarony. Najlepiej zajechać drogę i już. I mają to wszystko w D.